Proces Magdaleny Adamowicz. Rozprawa nagle odwołana. Gdańsk. Odwołano rozprawę w sprawie Magdaleny Adamowicz. Zaplanowana na środę kolejna rozprawa w procesie przed Sądem Rejonowym w Gdańsku europosłanki Koalicji Europejskiej Magdaleny Adamowicz została odwołana. Kobieta jest oskarżona o nieprawidłowości w zeznaniach podatkowych. Jak poinformowała Monika Cichowska z Biura Rzecznika Prasowego Sądu Okręgowego w Gdańsku, sąd podjął decyzję o odwołaniu rozprawy na wniosek obrońcy oskarżonej. Na środowej rozprawie eurodeputowana K miała kontynuować swoje wyjaśnienia rozpoczęte podczas pierwszej rozprawy dwudziestego drugiego lutego, a następnie składane na rozprawach czternastego kwietnia i siedemnastego maja. Następna rozprawa w procesie Magdaleny Adamowicz zaplanowana została na dwudziestego pierwszego lipca. Akta oskarżenia przeciwko czterdziestoośmioletniej europosłance do Sądu Rejonowego w Gdańsku skierował Dolnośląski Wydział Zamiejscowy Departamentu do Spraw Przestępczości Zorganizowanej i Korupcji Prokuratury Krajowej we Wrocławiu. Co zarzucono Adamowicz? Prokuratura zarzuciła Magdalenie Adamowicz błędne rozliczanie podatku za najem mieszkań oraz ukrywanie dochodów. Zdaniem śledczych, miała się tego dopuścić wraz z mężem Pawłem. Europosłanka w zeznaniach podatkowych za lata dwa tysiące jedenastym do dwa tysiące dwunastego miała też zataić odpowiednio prawie trzysta tysięcy złotych i sto tysięcy złotych dochodów. Prokuratura zarzuca jej również nierozliczenie dochodów z wynajmu mieszkań jako prowadzonego w warunkach pozarolniczej działalności gospodarczej. Według śledczych, uszczuplenie podatku wyniosło prawie sto dwadzieścia tysięcy złotych. W sprawie zakupu w dwa tysiące piątym rok przez Pawła i Magdalenę Adamowiczów dwóch mieszkań na terenie Neptun Park przed Sądem Rejonowym w Gdańsku toczy się równolegle drugi proces, w którym współoskarżoną jest Janina A., matka europosłanki. Nabyła ona na tym osiedlu jeden apartament. Według prokuratury, różnica między rynkową ceną trzech apartamentów a zapłaconą przez prezydenta Gdańska i jego rodzinę wynosiła około trzysta pięćdziesiąt tysięcy złotych. Samorządowiec tłumaczył wówczas, że niższa cena za mieszkania wynikała z terminu zawarcia umowy, jeszcze przed budową budynku, oraz nabycia naraz trzech lokali. Na ławie oskarżonych oprócz Janiny A. zasiada jeszcze przedstawiciel firmy pośredniczącej w sprzedaży mieszkań dewelopera, Pomeranka, Jacek K. oraz dyrektor Wydziału Skarbu Urzędu Miejskiego w Gdańsku Tomasz L. Pierwotnie akta oskarżenia już po rozpoczęciu procesu w marcu obejmował też były prezesa Pomeranki, Waldemara K., który niedawno zmarł i jego sprawa została umorzona.